Witajcie po piętnastodniowej przerwie. W tym czasie udało mi się wysłać dwieście pięćdziesiąt osiem przesyłek, co wygenerowało pięć tysięcy siedemdziesiąt osiem złotych przychodu. Ta krótka przerwa spowodowana jest walką z koronawirusem. Chory nie byłem, ale po prostu walczę o moją firmę, walczę o tak naprawdę przetrwanie, bo widzicie sami, co się dzieje, firmy plajtują, firmy po prostu się zamykają, zawieszają działalność. No a żeby dbać o siebie i o rodzinę, no muszę po prostu się jakoś w tym temacie sprężyć maksymalnie, żeby, żeby, żeby zarobić, żeby coś wymyśleć, żeby zastąpić parę, kilka moich działalności, że tak powiem, też upadło, no jakoś się trzymam w całokształcie, no ale w tym czasie musiałem coś, coś wymyślić i nie mogłem się skupiać na innych rzeczach. No ale myślę, że, że to już mija, że będzie coraz lepiej. Taką mam skromną nadzieję i mam nadzieję, że jakoś, jakoś się utrzymam. Tak naprawdę złożyłem jakieś tam wnioski, wiecie, te do państwa, tak naprawdę te wszystkie wnioski są procesowane. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale myślę, że jeżeli by się udało otrzymać jakieś pieniążki od państwa, to, to wyszedłbym na prostą. Zobaczymy, jak to się ułoży. Jest tutaj na razie odcinek z piętnastu dni pracy. No jak widzicie, sprzedaż internetowa jak najbardziej do przodu. Tutaj tylko takie, w tym odcinku takie tylko podsumowanie, żebyśmy już mogli lecieć znowu na bieżąco. Teraz widzicie łączne y, zestawienie. Od początku, jak prowadzę tego, ten dziennik, udało już mi się wysłać dwa tysiące dwadzieścia trzy przesyłki, co wygenerowało ponad czterdzieści tysięcy złotych przychodu. No także zabawa jest jaka jest. Zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. Jak na razie jest stagnacja, do przodu się nie rozwijam się, tylko po prostu idę w takiej płaskiej linii i zobaczymy teraz, czy w górę, czy w dół. Wszystko zależy od tego, no jak się rozwinie dalej ta cała sytuacja. Tak naprawdę aż bym się tak nie martwił, gdyby nie wybory, no bo tak wiecie, te wszystkie, no dużo, dużo, dużo tych zamknięć, czy nie zamknięć, tych kroków podejmowanych jest w oparciu o polityczne jakieś tam, no nie będę się w to zagłębiał, no ale nie wiadomo, co przyniesie jutro, no nie wiadomo. Dzięki bardzo za uwagę, do następnego.